Cześć, witajcie, ja nazywam się Michał Kogut, a to jest Kogucia Łączka. Dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak udała się uprawy w rolnictwie miejskim moim. Zapraszam was teraz. Wyściółkowanie okazało się nad wyraz dobrym pomysłem, bo ograniczyło naprawdę rozwój chwastów i wystarczyło gdzieniegdzie tylko trawkę poobrywać, a i to tak w miejscach, gdzie wcześniej był trawnik, tak jak tutaj widzicie. Może wam się wydawać lekko blady kolor liści tej marchwi, bo no, to był wcześniej trawnik, tutaj prawie nie ma wartości odżywczych, ja to niczym nie nawoziłem. I tak na co widzimy, to i tak ta marchew w miarę rośnie. Widzicie, tutaj możemy zobaczyć już pierwsze. Jest koniec lipca, tak, koniec lipca. I możemy zobaczyć pierwsze, o, marchewki. One nie będą jakieś Bóg wie jak wielkie, ale no dają radę. Ściółkowanie y, też się spisało. Ewentualne problemy z, y, z jakimiś żyjątkami rozwiązuję sprayem, a w sprayu mam wodę z, y, wodę z sodą. I ociupinka płynu chyba do naczyń tam jest dodana. I to takie coś się sprawdza, więc jak są jakieś mszyce czy coś, to tak się to odbywa. Zobaczcie sobie, tutaj już mamy piękne pomidorki, także myślę, że <laughs> będą smaczne, mimo to, że są na ubogiej glebie, a o dziwo pomidor ma ładne, ciemne liście, więc myślę, że sobie poradzi bez problemu. I co my tam dalej mamy? Mamy słoneczniki, nie wybujały jakoś strasznie, no ale nie ma się też co spodziewać po nienawożonej ziemi. Mamy nagietki. Nagietków nie siałem osobiście, pewnie dobra dusza sypnęła parę nasionek. Marchwi dużo, yy, mamy tutaj sałatkę, którą nie, nie zrywamy. Eee, marchewka jest, pomidorki są, mięta też się ładnie rozrasta, także myślę, że będzie można z nich zrobić jakiś przetwór typu sok z cytryną i taki piękny wyjdzie. Tam wrzuciłem groch dla testów. Myślę, zobaczymy, czy wyjdzie. No i wyszedł. Ciekawi mnie, ile wyjdzie tych pomidorów z tego, bo jak na e, tak ubogą ziemię, to zobaczcie, że e, te pomidory wychodzą i one dają radę. Widzicie, takie duże, ładne pomidorki są. A i tu nagietki, nie nagietki, yy, można oberwać, robić z nich herbatę. No i tak mówię, jest bardzo duży plus w ściółkowaniu. Można było mniej podlewać. I dzięki temu zaoszczędziło się i czas, i wysiłek. No i też pieniądze, które są w wodzie. To jest pierwsza część yy, uprawy. Tutaj są cebulki jeszcze. O, zobaczcie sobie. Też nie są jeszcze jakieś wielkie, no ale myślę, że coś z nich będzie, no.
Za rok, dwa, to by było fajnie, jakby się cały, cała ta materia organiczna przetworzyła, to wtedy moglibyśmy powiedzieć, że jest y, ziemia odpowiednio zasobna. Tutaj jest jeszcze duży pomidor posadzony i też się już o, pojawia pierwszy takie zawiązania tych pomidorów. Także zobaczymy, czy to się oprze temu, bo paliki są dość niskie. I nie wiadomo, jak to wyjdzie. Zobaczmy sobie jeszcze drugą część ogrodu. A druga część ogrodu jest już naprawdę e, marna. Tutaj jedynie co się udało, to można powiedzieć, że się udał pomidor, bo nawet, o zobaczcie, tu jak mamy słonecznik, no to co tutaj żyje? Ile mrówek, ile wszystkiego. Mszyc tu w środku jest mnóstwo. Także no z tego słonecznika raczej wiele nie będzie. No szkoda, ale no widzicie, no. Nie ma odpowiedniej bazy, na czym ma rosnąć, to i słaba jest roślina. Chociaż pomidory, powiem wam, że jak na taki, taki trawnik, to i tak się raczej <laughs> udały. No bo zobaczcie, są zawiązki, tam już się zaczynają czerwienić pomidory. Gdzieniegdzie, o, tu jest niewyplewione, krwawnik wyrasta, o tutaj. No i wystarczy takiego dziada z takiego miękkiego terenu. Pyk. Już jest wyciągnięte, o i tak zostawiać, żeby jeszcze zwiększyć ilość tej materii organicznej. E, tutaj mamy ozdobną paprykę przeniesioną z, z doniczki. Też jakoś marnie rośnie. Odkąd ją wsadziłem, zaczęła coraz bardziej żółknąć. Znaczy, że azotu nie mamy i nic z tego wielkiego nie będzie. No ale nie podlewałem żadnymi specyfikami. Tutaj mamy paprykę. Też te wszystkie papryki, które posadziłem, tak marnie wyglądają. A tu groch e, gdzieś tu też był. Śmierdziuch też tak słabo wygląda. No ziemia jest bardzo słaba, także nie ma co się też dziwić. Następna papryka też tak słabo wygląda. Pietruszka też jest, ma takie jałowe, jasne liście. No. <laughs> To jest najbardziej suche miejsce. Poza tym zwróćcie uwagę, to wszystko jest pod, pod takimi tujami. Te tuje, w połowa tych tuj nachodzi na cały ten, e, cały ten mój ogródek. No i też chociażby deszcz, który spada, to nie jest, e, że tak powiem, niedoprowadzony jest do roślin. Zobaczcie, nawet porównajcie sobie tamte buraki, a te buraki. No to tutaj, <laughs> tutaj nie ma zbyt wiele do pokazania. One będą raczej jako symboliczne trofeum niż coś, co można by zjeść bezproblemowo. No, a tutaj mamy przerośniętą rzodkiewkę na nasiona. Wiecie, już są stronki.
Będzie można wziąć sobie, zebrać nasiona i, i posiać. Także prawdopodobnie przy zbiorach nagram Wam jeszcze, ile się tego <laughs> udało zebrać i jakiej jakości. Nie wróżę z tego nic wiele, no ale w ramach testu, czy da się, czy można, dopiero za rok <laughs> albo za dwa moglibyśmy powiedzieć naprawdę, czy ziemia, którą nawieźliśmy z rębką, czy ona jest odpowiedniej jakości i wyda odpowiednie plony. Zapraszam Was na następny film z tym związany, no i do własnych prób z rolnictwem miejskim, czy to w ogóle ogólnie z samowystarczalnością. Pozdrawiam, cześć!